Cześć, tu XHardX, a dziś niestety, ale bardzo słaba informacja, czyli usunęli nam klub, znaczy Tara i MP Games, te kurwy dwie jebane. Jeżeli to oglądacie, to wiedzcie, że jesteście kurwami, nikt was nie chce, zdechnijcie. Usunęły wszystkie osoby z klubu Mordy XHardX'a. No i niestety, ale no klub upadł, a był 24 miejsce w Polsce miał. Dlatego stworzyłem nowy klub, możecie wbijać, bo tam was wywaliłem, byście musieli czekać. A teraz tak to szybko na świeżo nagrywam, żebyście wbijali po prostu do klubu. Jak widzicie, są już 32 osoby bez odcinka, także proszę wbijajcie, jest od 10 tysięcy. Ponownie, kurde, wejdźmy na tą topkę, no bo jednak, kurde, nas powywalali. Pamiętajcie, że też mamy drugi klub, ale tam odchodzą osoby, ponieważ po prostu przechodzą do głównego klubu. Jest 91 osób, tam zaraz zmienię pucharki na mniejsze, żebyście mogli dojść nawet myślę, że od 7 tysięcy. Dlatego jak będziecie chcieli, to możecie tutaj wbić, jak nie macie tych 10 tysięcy. Także wbijajcie tutaj do głównego klubu. No musimy po prostu wbić z powrotem na topkę, bo widzieliście, jakie kurwy dwie tutaj po prostu wywaliły wszystkich. Ja im po prostu zabrałem rangi za to, że się reklamowali na Discordzie. No i oni się tak odwdzięczyli, bo to są takie właśnie kurwy. Możecie, hejtujcie, hejtujcie w komentarzach Tarę i MP Gamesa i jeżeli dacie jakiegoś hejta porządnego, no to wam przypnę serduszko. No i co, widzimy się w następnych odcinkach. Hej!